To powiem na samym początku tak. Zdecydowanie pan profesor Krzysztof Chlebus w tym temacie jest mocniejszy. To jest jego konik. Ja specjalnie to podkreślam, dlatego że ja jako kardiolog interwencyjny, tak można by mnie było określić, ja się tego uczę w ostatnich latach. No, również kardiolog interwencyjny dostrzegł potrzebę i ważność tego tematu. Ale chcę to podkreślić. To centrum, którym kieruje pan profesor, jest ewenementem na skalę Polski i myślę, że możecie do pana profesora kierować mnóstwo trudnych pytań klinicznych, organizacyjnych i uzyskacie na pewno na to odpowiedź. A odpowiadając już na konkretne pytanie, to bym powiedział to w ten sposób. Do pewnego momentu wydawało się klinicystom, że hipercholesterolemia rodzinna praktycznie w Polsce nie występuje, jeśli jest, to jest czymś bardzo ograniczonym, że liczba pacjentów cierpiąca na to schorzenie nie wymaga większego zainteresowania. Ale to takie stare czasy z początku mojej kariery naukowej. Profesor Gregorczyk, z którym miałem okazję pracować, po raz pierwszy na jednym z wykładów powiedział o hipercholesterolemii rodzinnej. Pamiętam do dzisiaj jego słowa, że należałoby szybko i wcześnie diagnozować po to, żeby ograniczyć liczbę niekorzystnych epizodów sercowo-naczyniowych, czytaj zawałów serca i udarów mózgu. I to gdzieś tam padło, ale on był biochemikiem. Ja byłem klinicystą, wtedy lekarzem chorób wewnętrznych. Gdzieś to uciekło. Potem okazało się przez lata, że na cholesterol trzeba patrzeć, trzeba go kontrolować, no bo on grozi zawałem. Ale gdzieś ta strona genetyczna, gdzieś ta prewencja pierwotna, wczesna w ogóle nie odgrywała wielkiej roli. Polska się takimi rzeczami kompletnie nie zajmowała. My kultywowaliśmy, zresztą dzisiaj kultywujemy medycynę naprawczą, medycynę ratunkową.